To jest takie odbicie lustrzane. Oni patrzą na to, jak ktoś mógłby... Ona przychodzi i mówi, że jej największym, największym marzeniem byłoby zostać Woronowiczem. Cześć wszystkim! Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale, na którym będę mówiła o różnych sztukach teatralnych. To jest mój pierwszy filmik, więc bardzo chciałabym się przedstawić na początku. Mam na imię Ala, mam 19 lat, chociaż wiem, że na tyle nie wyglądam. Moim największym, największym marzeniem jest zostać aktorką, więc zdaję w tym roku do szkół teatralnych i z tego powodu, znaczy z powodu tego, że interesuję się aktorstwem, <laughs> chciałam założyć ten kanał, bo stwierdziłam, że to będzie świetny pomysł, żeby się z Wami podzielić moją pasją i wiem, że nie ma aż tak wiele kanałów na YouTubie o teatrze. Jest dużo o filmach, a nie aż tak dużo o teatrze. Od razu mówię, że ja nie jestem żadną specjalistką, ja się w ogóle nie znam na teatrze tak naprawdę. Ja nie mam zamiaru udawać, że się znam, bo to nie miałoby sensu. Ja po prostu będę opowiadać o sztukach, które zrobiły na mnie jakieś wrażenie. Może uda mi się trochę zachęcić niektórych do odwiedzenia teatru, bo otwierają już teatry, więc idźcie do teatru. I dzisiaj przychodzę do Was z pierwszą sztuką, jaką jest Ewelina płacze w TR Warszawa. Obejrzałam to oczywiście online, bo się inaczej nie dało. No cóż, mimo tego, że było to online, to bardzo mi się podobało. Mam nadzieję, że może Was zachęcę do tego, żeby to obejrzeć.
To tylko kilka godzin, ale możecie przeżyć coś ważnego. Tym bardziej, że nie wiadomo, ile będzie jeszcze trwało wasze życie.
A więc zaczynajmy. Ewelina płacze została wyreżyserowana przez Annę Karasińską i grają tam aktorzy tacy jak Maria Maj, Ewelina Pankowska, Robert Maćkowiak, Rafał, Adam Woronowicz czy Rafał Maćkowiak. Znaczy nie czy, to są wszyscy aktorzy, którzy tam grają. O czym jest spektakl? Na pewno nie jest to taki typowy, typowy spektakl, bo to w sumie nie ma takiej typowej fabuły. Spektakl polega ogólnie na tym, że aktorzy przychodzą i grają postaci, które przychodzą, żeby zagrać ich samych w teatrze. Wiem, to skomplikowanie brzmi.
Robiliśmy bardzo dowolne etiudy, z których najbardziej podobało mi się osobiście, że było dużo plecenia bzdur.
Ale chodzi o to, że na przykład przychodzi sobie Woronowicz i mówi: cześć, jestem Kasia i dzisiaj przyszłam w zastępstwie za Woronowicza. To musi być ogólnie wielkie wyzwanie aktorskie. No bo wyobraźcie sobie, nie można grać siebie, no bo to nie miałoby sensu, jakby się po prostu było sobą. Nie można też grać normalnie jakiejś postaci, wcielać się w jakąś postać, no bo to nie na tym polega ta sztuka. Sztuką w tej sztuce jest to jest takie odbicie lustrzane. Oni patrzą na to, jak ktoś mógłby ich widzieć, jak ktoś mógłby chcieć ich zagrać i w ten sposób oni grają siebie, czyli jakby poprzez inną postać pokazują swoje najbardziej widoczne cechy i tak dalej. To jest niesamowite, bo robią to genialnie. Widząc ten spektakl, nie widziałam wcale tych aktorów, tylko widziałam te postaci, które próbują udawać tych aktorów. Oni mówią często rzeczy, które są bardzo taką niewygodną prawdą. Co prawda oni tak naprawdę tego nie napisali, ale naprawdę te rzeczy są prawdziwe. Naprawdę są prawdziwe te rzeczy, niektóre prawdziwe są. Więc na przykład Woronowicz mówi o tym, że jest łysy. Maria Maj wątpi we własną rozpoznawalność, a Rafał Maćkowiak porównuje siebie do jelonka. I oczywiście trzeba tu wspomnieć też o Ewelinie, która właśnie jest inna, bo ona marzy o zostaniu Cielecką, ale ona nią nie jest. To znaczy nie Cielecka ją gra, tylko Ewelina, sama Ewelina ją gra i ona próbuje się jakoś dopasować, ale ona się tak odróżnia od innych. Ale o tym za chwilę jeszcze powiem. Bo chciałam jeszcze na chwilę przejść do scenografii i kostiumów, których nie ma. Scenografii nie ma w ogóle, bo jedyne co jest, to na podłodze takie krzyżyki, gdzie oni stają. No oni są ubrani tak, jak każdy mógłby się ubrać. To nie jest nic specjalnego. Po prostu zwykłe dżinsy, bluza, coś tam. Oczywiście nie umniejszam tutaj aktorom, którzy grają ze scenografią i tak dalej, ale nie zmienia to faktu, że uwielbiam taki minimalizm, bo wtedy nie można się zakryć jakimś, nie wiem, stołem czy żyrandolem. W każdym razie chodzi o to, że właśnie nie można sobie w niczym pomóc. Trzeba swoją uwagę skupić na widzu przez cały czas i czwórka aktorów musi razem współgrać, żeby stworzyć niesamowitą sztukę. Oni grają tylko swoimi ciałami, mimiką, uczuciami, słowami. Uwielbiam takie sztuki. No ale w ogóle o czym jest ta sztuka? No bo jak się spojrzy tak na to powierzchownie, to wydawałoby się, że ona jest w sumie to o niczym. No bo co może być ciekawego w tym, że czwórka aktorów przychodzi, przedstawia się, mówi, że są kimś, kim tak naprawdę nie są, ale udają jeszcze kogoś innego i tak przez całą sztukę. No, nie wygląda to fajnie. Ale to tylko pozory. I na przykład opowiada o tym, że Ludzie często chcą być kimś, kim nie są. To znaczy, na przykład Kasia, już wcześniej przeze mnie wspomniana, którą gra Woronowicz. Ona przychodzi i mówi, że jej największym, największym marzeniem byłoby zostać Woronowiczem. Ale ona wie, że tak naprawdę ten Woronowicz to on nie marzy o byciu sobą. On, no okej, jest sobą, ale ona bardziej by się z tego cieszyła, gdyby to ona mogłaby być nim. I tak samo właśnie Ewelina marzyła o byciu Cielecką. I tutaj pojawia się drugie zagadnienie, bo Ewelina, ona jest inna, ale jest prawdziwa. I właśnie to mówi o tym, jak trudno jest się dopasować do grupy, kiedy jest się po prostu sobą. Jest się prawdziwym. Każda jej kwestia jest takim czymś, że kurczę, to tak jakoś nie pasuje do reszty. Po prostu czuje się coś takiego, że jakby taka czarna owca, że po prostu no, coś nie gra. I właśnie chodzi o to, że Ewelina, będąc sobą, nie będąc wcale Cielecką, w sensie to nie Cielecka ją gra, nie umie być taka jak pozostali, nie umie się dopasować. Anna Karasińska wspomina też w tym spektaklu o samym aktorstwie, o tym, jak trudno jest zaistnieć takim młodym aktorom. Bo Ewelina marzy o byciu aktorką, tak jak ja. Ten spektakl trochę tak prześmiewczo traktuje bycie celebrytą i tak dalej, a jednocześnie mówi o tym, jak to trudno jest spełnić takie marzenie. To chyba na tyle, jeśli chodzi o tę sztukę. Bardzo jestem ciekawa Waszych opinii, jeśli widzieliście Ewelinę płacze. Jeśli nie, to zachęcam Was do odwiedzenia strony TR Warszawa, gdzie możecie zobaczyć dużo sztuk online. Nie, nie współpracuję z nimi. Ale chciałam Wam polecić, bo możecie też tam zobaczyć różne inne sztuki. Ja jeszcze ich nie widziałam, ale mam zamiar je nadrobić, więc mam nadzieję, że nagram jakiś odcinek o którejś z tych sztuk. Eweliny Płacze na ten moment tam nie ma. Mam nadzieję, że jeszcze się pojawi. Na końcu spektaklu oni robią takie spotkania z twórcami, więc to jest też super, że można się dowiedzieć bardziej takiego kontekstu, odczucia aktorów na ten temat i tak dalej. Jeśli macie jakiekolwiek propozycje odnośnie do tego, o czym bym mogła nagrać, co bym mogła obejrzeć, to dawajcie znać w komentarzach, bo jestem bardzo ciekawa i bardzo chętnie obejrzę któryś z polecanych przez Was spektakli. No i do zobaczenia w następnym filmiku w piątek o 15:00 za tydzień. Pa!